Dzień dobry, witamy wszystkich nowy dzień. Piątka. Cześć. Cześć, piękna dziewczyno. Jak ci się spało? Mi się znowu śniło, że byłem dzielnym rycerzem, który wskoczył na konia, a koń się złamał. No i się sen skończył. No, moja kochana perełko. Wiesz, że za niedługo będziesz miał tysiąc subskrypcji? Brakuje ci chyba jeszcze jedenaście. Jesteś taka influencerka. Celebrytka. Pokaż te śpiochy. No, no proszę bardzo. No, no, no kocham tego psa, no. Idę sobie zrobić coś do żarcia. Na piętnastą do roboty. Sabrykaj. Ty, ale kurde, blatra się przybrał mojemu pieskowi. Wiem, że to nie wypada takich rzeczy mówić, ale trochę cię przybrało, kochanie. Mhm, nie ma już tu for you w McDonaldzie. No nie. Piękna jesteś. Dobra, luz, idę tam wodę przygotuję. Lataj, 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 trzeba teraz spalić te kalorie, przecież na plażę trzeba będzie pójść.